Witam w kolejnym filmie na moim kanale, jest Max i dzisiaj jest ze mną e, unneha.
Mm. Siema.
E, unneha, w ogóle ty nick zmieniłeś?
Mhm.
A, okej.
Zgadnij, co się dodałem. Dodałem tylko napis Dev, dosłownie. Ja tysiąc robuxów napisałem Dev, jestem genialny.
<laughs> Tak. I dzisiaj sobie przejdziemy chapter siódmy. Pokażę wam, jak ten chapter przejść.
Mhm. Szczerze, dawno nie grałem w Piggy, więc na pewno będę lamił.
E, spo, spoko, ja, ja wcześniej próbowałem e, przejść, ale e, ten, no, e, mi nie wyszło, ale, ale ja już ogarniam tutaj mapę, więc no.
Jesteś skrzynką na listy.
Nie, ja jestem y, skrzynką z Metaverse. Właśnie, przecież ja mam komendy, no tak. Skip timer.
Komedia. Mam nadzieję, że mi tablet graficzny nie będzie szurał y, tego i zacznie mi myszka latała po całym ekranie. Po raz tak miałem, że grałem sobie w Piggy, położyłem y, tego y, długopis na tablet graficzny i zaczęła mi myszka tańczyć makarenę i przez to umarłem.
<laughs>
Mogę nawet teraz grać tabletem graficznym.
Okej. A w ogóle jest...
Patrz. A, a nie mogę, a nie mogę, bo się buguje.
W ogóle... A.
Super.
I unneha w ogóle jest nowa głowa e, Willow do kupienia za osiemdziesiąt pięć robuxów.
Gdzie? Jaka głowa?
W sklepie Awatara.
A.
O, niebieski klucz. Nice.
A, niebieski. A, niebieski klucz jest tutaj do góry potrzebny.
No. Uważaj na bota, bo on jest y, O P.
Młota?
Na bota.
Czemu mi biegałeś w miejscach, nie wiem co. No, tam jest karteczka.
Nie. No. Jak na każdej mapie.
No wiem.
Spoko. I w ogóle tutaj można przywołać takiego dziwnego stwora, y, co mm, wygląda jak Mausi z chapteru Mal, tylko y, ten, y, taka bardziej y, ciemna.
No. Jas.
A i rusza się jakby...
Po co my to? Czekaj, gdzie jest Piggy?
I rusza... Nie wiem. A, dobra, już wiem, już wiem, już wiem.
Ej, co? <laughs> Ale co?
Mówiłem, ten...
Chyba, że tego nie nagrałem. Byłem koło Wenta, no, byłem dosłownie w tym pokoju, a ona mi załap- zapapała z czterech kilometrów.
Co jest? Od kiedy ten bot jest taki inte... Co jest? Jakim cudem ten bot jest taki inteligentny?
Nie wiem, będę teraz to nagrywał. Nie wiem, teraz będę sobie to nagrywał.
Okay. Ta inteligencja botów mnie przeraża.
Bo...
Co?
Trzeba zrobić, trzeba włamać się do gry i zmienić inteligencję botem na taki, który ja skryptuję.
Jak?
I będzie taka, że kiedy chciałem zrobić kiedyś swoje, swoje piggy, i dosłownie zrobiłem bota, który normalnie tak możesz go szukać, że normalnie wchodzi w ściany i tam zostaje, ponieważ myślisz, że tam jesteś.
Aha. Jak ten...
To się nazywa fajny bot.
Jak ten bot mnie teraz zabił?
Skip timer.
Skąd on się wziął?
Nie wiem.
By... No nie, bota, bota, bota.
A to skipnij!
No tak.
Wojta, skipnij. Skipa, skipa, pipa.
Ale jak? Od kiedy te boty są tak inteligentne? Przepraszam bardzo. Od kiedy?
A ja nie wiem.
Ale w ogóle ten potwór, co można go zrespić, to on się rusza...
W ogóle chyba jeszcze chipsy jem.
On jest tak szybki jak e, taka mausi, co sobie pije energetyka. <laughs>
To miał być żart, tak? Ej, w ogóle gdzie jest Zizi?
Nie wiem. Ta, jak,
Bo ja kiedy, chyba było w drugim chapterze i tam coś się z nią stało. Nie wiem, tu jest fioletowy klucz.
jak po tym odcinku zrespię i zobaczysz, jak, jak bardzo szybkie to jest. To coś.
Sama, e... <laughs> Teraz się zaśmiałam jak pięcioletnie dziecko, które pracuje w elektrociepłowni.
Aha.
Taki mem. Deska. Co mi to dało?
O, deskę masz? O, dzięki.
Deskę. No tam postawiłem.
Dzięki, przyda się. Mhm.
Halo, elektrociepłownia, uciekać. A, elektrociepłownia koło mnie jest.
O, mam blueprinta kolejnego, nice.
O, gdzie znalazłeś blueprinta? Bo ja znalazłem elektrociepłownię.
Eee, szyb. Jaką elektrociepłownię?
No, chodzi mi o piggy.
A, okej. Okay.
Bo ona jest elektrociepłownią.
Spoko.
A!
E.
Dymbał.
Hmm.
Pięcioletnie dziecko, które pracuje w elektrociepłowni. Jak się używa w ogóle tych swoich supermocy? Aha, dobra, już nie.
Eee. No nie, no nie. No więc chyba, że...
Tylko nie zdechnij.
Da, tutaj jest to, okej. Dobrze, że tutaj Wenta dalej chociaż. No ta jeszcze pułapkę postawiła, ta piggy. Za chwilę ci, za chwilę ci pokażę tego blueprinta, tylko...
O, tam jest green.
O, pięknie, łopatę mamy. Nice.
O, potrzebujemy baterię. Ale bateria jest obok mnie, więc nie potrzebujemy jej.
Ty, ty już... Ty już otworzyłeś latarnię morską?
Nie, otworzyłem latarnię morską.
A. Okej. To, to miało właśnie dużo sensu.
Taki żart. No wiem. Nie otworzyłem latarni morskiej, otworzyłem latarnię morską.
Okej. Okay. Mhm.
To jest banan.
Co? W ogóle mi dwa suby wbiły ostatnio. Nice.
Potrzebujemy baterię.
Wiem, ja mam jedną.
E, z jaką tym prędkością on leci?
E, nie wiem. E, powiem tak, zbyt dużą.
Nie szybszy od nas. Jest nie za szybki. Trzeba dać mu prędkość jeden bit.
Właśnie, jeszcze potrzebujemy żółtego klucza, aby zdobyć e, harpun.
Nie no, co za cymbał.
A co, zabił cię?
Nie, ale prawie mnie chce zabić.
A.
Ja próbuję go strollować.
Okej, jak nie jesteś, żebym wiedział, gdzie jest bot.
Nie wiem, koło sklepu.
A, okej. Nie tutaj. Za chwilę będę miał harpun, więc nice.
<laughs> Jakby...
Okej, mamy harpun, więc jest dobrze.
Co on robi? Weź mnie tam.
Okej, mamy kolejną baterię. Tutaj teraz uważać, żeby nie spaść.
Wejść do latarni. Teraz uważać, żeby spaść.
Ej, Unek, za chwilę uciekamy z tego chaptera.
Fajnie.
No, mam już...
Ja próbuję tą żigi od, od, Jezu, zachowuje się pięcioletnie dziecko.
Już...
Piggy odciągnąć! Jezu, ale było blisko mnie. Tak się zagapiłem.
Już kładę ostatnią baterię i uciekamy.
Gdzie szukaj tej ostatniej baterii? Co to było?
No, statek przypłynął. Bo się rozświeciła latarnia morska.
O!
O, mamy statek. Chodź, Unek, uciekamy.
Stramy! Zachowujesz się jak pięcioletnie dziecko. A, pistolet, biorę. Myślę, myślę.
I tak się przechodzi właśnie ten chapter. No.
Dziękujemy za info.
Tak. Jeszcze tutaj cutscenkę pokażę.
Witamy, e, tak wychodzi to.
Tutaj bardzo długą cutscenkę.
Avast, Avast Free Antivirus.
Tutaj mamy... Tutaj mamy Barzeja. Tutaj. I ten odcinek w ogóle się, się pojawi jutro, w poniedziałek.
To było napisane Avast. Hmm.
Okej. Tutaj mamy właśnie cutscenkę sobie i... I dobra. Hmm.
Nie masz zapasowego fuela?
Co?
Tam było napisane, czy nie masz zapasowego fuelu.
A. Okej.
W ogóle za chwilę będę ten z Supermanem nagrywać odcinek z Minecrafta.
Kim?
Z kolegą.
A szkoda, że nie dalej nie pograsz w Robloxa.
O, on się na Discordzie nazywa Wiosenny Clowni, jak coś.
Aha.
Może kojarzysz, nie wiem.
Hmm.
W ogóle następny chapter to już chyba będzie statek. Możliwe, że w tym chapterze się pojawi Kraken jako bot.
Że on tą ręką abadabadaba. Abadabadabadaba. Abadabadabada.
Ej, e, wyobraź sobie coś takiego. Minitoon dodaje Krakena i znaczy ten, że podobno ma być Kraken w Piggy. Wszyscy myślą, o dobra, Kraken będzie potem na chapterze siódmym. Chapter siódmy, potem jest jakiś nurek. I Minitoon dodający Krakena jako bota w chapterze ósmym. <laughs> Mimo że wszyscy myśleli, że będzie w chapterze siódmym.
Tak. Oj.
Nie. No więc to było na tyle z tego odcinka i widzimy się w następnym odcinku.